Kacper Sztuka ma za sobą bardzo udany sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Polak został bowiem mistrzem Formuły Winter Series, włoskiej Formuły cztery, a także, co bardzo ważne, wziął udział w posezonowych testach Formuły trzy. Sztuka, jeżeli za rok trafi do tej serii, nie będzie pierwszym Polakiem. W tym premierowym odcinku przedstawię Polaków, którzy mieli styczność z bolidami G P trzy i Formuły trzy. Z tej strony Kuba Mikołajczak, możecie mnie kojarzyć z Viaplay, a teraz zapraszam na nowy odcinek. Jeżeli pamiętacie polski boom na Porsche Super Cup, to to nazwisko nie będzie wam obce. Patryk Szczerbiński, bo o nim mowa, w dwa tysiące dwunastym roku na torze w Jerez testował bolid G P trzy wraz z Marussią Manor Racing. Na testach w Jerez Szczerbiński wypadł bardzo dobrze. Potrafił adaptować się do różnego rodzaju programów testowych. Łącznie w czasie czterech sesji pokonał aż sto dwadzieścia dwa okrążenia. Ponadto jazda w deszczu w nowym dla niego bolidzie nie stanowiła problemu. Wydawało się, że Polaka ujrzymy w sezonie dwa tysiące trzynastym właśnie w G P trzy. Tak się jednak nie stało, gdyż z pewnych względów pozostał on w Porsche Super Cup, a to zamknęło mu drogę do startu w G P trzy. Szczerbiński niestety długo się nie pościgał. Po zakończonym sezonie Porsche Super Cup dwa tysiące trzynaście wziął udział w kilku kartingowych zawodach rok później, po czym kompletnie zniknął ze świata wyścigów, przynajmniej w roli kierowcy. Co ciekawe, wielkim fanem talentu Polaka był Mark Webber. W dwa tysiące dziesiątym roku Australijczyk osobiście pogratulował Szczerbińskiemu, gdy ten podczas jednego z charytatywnych wyścigów kartingowych przebił się z dwudziestej pozycji na drugą. Jeszcze inną historię ma za sobą Jakub Dalewski. Kierowca z Zielonej Góry w single-seaterach ścigał się od dwa tysiące dwunastego roku. Najpierw rozpoczął starty od włoskiej Formuły trzy, później można było obserwować go w A D A C Formel Masters, a po roku ścigał się już w innych seriach. Mowa tu o Formule Renault dwa zero Northern European Cup. W tych mistrzostwach, które były bardzo oblegane, Polak wywalczył ósme miejsce w tabeli. Co ciekawe, jego rywalami byli między innymi Esteban Ocon, Jack Aitken, Alfonso Celis junior, Gustav Malja, Louis Deletraz, którego Polak pokonał i to znacznie, czy Alexander Albon. Ci kierowcy później, w mniejszym lub większym stopniu, zasmakowali Formuły jeden. Polak dobrą miał w szczególności drugą połowę sezonu, gdy regularnie kręcił się w okolicach czołowej ósemki. W dwa tysiące trzynastym roku posezonowe testy G P trzy odbywały się na torze Yas Marina. Polak wziął udział w dwóch z trzech dni testowych. Tu jest bardzo ciekawa historia z tym związana.
Na testy zaprosił go szef zespołu z czasów jazdy w Niemczech, gdyż ten obsługiwał ekipę Russian Time. To właśnie z rosyjską ekipą Dalewski miał testować, lecz na drugi dzień zmienił barwy na Trident. Powód? Na testach zjawił się Iwan Taranow, czyli Rosjanin z wielkim budżetem. Stąd trzeba było zmian. Sesje przebiegały niestety pod znakiem wielu problemów technicznych dla Polaka. Sam Dalewski do najszybszego Olivera Rowlanda tracił bowiem ponad dwie sekundy. Szansa na skok do G P trzy przepadła również ze względu na finanse. Polak w dwa tysiące czternastym roku próbował swoich sił w pojedynczych wyścigach wspomnianej już edycji Formuły Renault dwa zero, lecz musiał przedwcześnie zakończyć karierę. Co ciekawe, rodzinna firma Dalewskiego od wielu lat wspiera żużlowców. Bol jest sponsorem między innymi Marcina Vaculika, Mikkela Michelsena i Jasona Doyle'a. Pozwolę sobie przeskoczyć dwa nazwiska, do których za chwilę dojdziemy. Kibice piłki nożnej z pewnością kojarzą Antoniego Ptaka, syn działacza, nomen omen, także Antoni Ptak, był kierowcą wyścigowym. W dwa tysiące piętnastym roku wziął on udział w testach G P trzy, choć był to tak naprawdę jego pierwszy sezon w bolidach. Część sesji jechał dla Jenzer Motorsport, a w kolejnych dla Campos Racing. Ptak w pierwszej sesji był osiemnasty, przejeżdżając osiemnaście okrążeń i tracąc ponad dwie i pół sekundy do najszybszego Brytyjczyka. W drugiej sesji Polak poprawił swój czas o sześć dziesiątych sekundy, ale został sklasyfikowany dopiero na dwudziestej pierwszej pozycji. Polak finalnie na rok dwa tysiące szesnasty trafił do Euroformuły Open. Tam zdołał odnieść triumf w rundzie na Silverstone. Sezon zakończył zaś na szóstej pozycji. Tamtejsze testy Polaka pozostały jego jedynym kontaktem z bolidem G P trzy. Wszak po zakończeniu roku dwa tysiące szesnastego przestał się on ścigać. A teraz na kilka sekund oddam głos panu Grzegorzowi Gacowi. Poproszę o zgaszenie światła. Dziękuję.
No i popatrzmy, na to czekaliśmy i e, jakżeż my to lubimy. Aleksander Bosak z pole position, obok niego Alex Palou.
Polski kierowca wyścigowy do serii G P trzy trafił w dwa tysiące piętnastym roku. Bosak podpisał bowiem kontrakt na starty z ekipą Arden. Skąd się tam wziął? Bohater tej części odcinka w bolidach zadebiutował w dwa tysiące dwunastym roku. Reprezentował barwy między innymi ekipy wspieranej przez Koiranen G P. Pracował tam z nim Adrian Munoz, czyli obecny szef zespołu G-Force Racing we Freca. Bosak ponadto zimą dwa tysiące czternastego roku brał udział w słynnej już Florida Winter Series, gdzie obok niego był między innymi pewien Holender. Nazywał się Max Verstappen i wiemy, jak potoczyła się jego historia. Wracając do naszego rodzynka. Podczas gdy inni kierowcy Ardenu walczyli o podia, tak Polak rywalizował w drugiej dziesiątce. Choć trzeba powiedzieć, że Kevin Ceccon i Emil Bernstorff mieli już doświadczenie na tym poziomie. Bosakowi ponadto nie pomagał budżet. Dwudziestodwulatek w przeciwieństwie do reszty stawki odbył o wiele mniej testów.
Raz zdołał jednak zapunktować. W szalonym wyścigu na torze Spa wywalczył ósmą pozycję. To oznaczało, że do sprintu ruszy z pole position. Jednak jeszcze przed pierwszym zakrętem stracił prowadzenie, a chwilę później poważnie rozbił swój bolid. Sezon dwa tysiące piętnasty zakończył na dwudziestej pozycji w mistrzostwach z dorobkiem czterech punktów. Rok później planował starty w Formule V osiem, lecz do tego nie doszło. Wszystko rozbiło się o budżet. Bosak nie wziął udziału nawet w posezonowych testach G P trzy. Opłacił bowiem tylko i wyłącznie pełny cykl startów. Niemniej wydarzeń z Belgii z pewnością nigdy nie zapomni, gdyż wtedy napisał piękną historię. Równolegle z Bosakiem w G P trzy rywalizował kierowca z Pszczyny. Artur Janosz w dwa tysiące czternastym roku został wicemistrzem Euroformuły Open. Była to wówczas mocna seria, ja smutne jest to, co się z nią stało po kilku latach. Stąd z jego startami wiązano wielką nadzieję. Polak na debiutancki sezon podpisał kontrakt z ekipą Trident. Regularnie kręcił się w okolicach pierwszej dziesiątki już w dwóch pierwszych rundach, liczając to sprint w Austrii, gdzie przebijał się przez stawkę, a na Silverstone wywalczył historyczne dwa punkty. W dalszej fazie sezonu Janosz zaliczył serię naprawdę niezłych wyników. W Rosji był piąty, a w sprincie w Bahrajnie do pewnego momentu bił się o podium. Sezon zakończył na czternastej pozycji z dorobkiem dwudziestu punktów. Co ciekawe, po tamtym okresie miał on okazję testować bolid G P dwa. Polak na kolejny rok pozostał jednak w G P trzy. Ponownie związał się z Tridentem. To jednak była istna katastrofa. Janosz zdobył tylko trzy punkty i zajął dwudzieste miejsce w klasyfikacji kierowców, co bardzo zawiodło zarówno jego, jak i kibiców. Po tamtym roku Polak zdecydował się przejść do wyścigów G T trzy, obecnie szkoli młodych kierowców. Jakiś czas temu przeprowadziłem wywiad z wicemistrzem Euroformuły Open sprzed kilku lat. Po obejrzeniu tego materiału zachęcam do zapoznania się z nim. Link w opisie. Tam Artur powiedział, co obecnie porabia i jak wyglądała jego wyścigowa kariera. Po kilku latach posłuchy w końcu trafił się Polak, który trafił do nowej Formuły trzy, którą mamy od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Antoni Ptak, Igor Waliłko i Aleks Karkosik byli na dobrej drodze, aby się tam znaleźć, lecz z różnych względów musieli zawrócić. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do grona szczęśliwców, którym udało się trafić na ten poziom, dołączył Piotr Wiśnicki. Polski kierowca wyścigowy dwa lata spędził we włoskiej Formule cztery. Spisywał się tam naprawdę nieźle, gdyż w barwach Jenzer Motorsport potrafił zapunktować, a wtedy rozpoczęła się dominacja tak zwanej Wielkiej Trójki. Na sezon dwa tysiące dwudziestego drugiego przeniósł się do Freka. Tam zaczęły się problemy, gdyż Wiśnicki trafił do K I C Motorsport. Fińska stajnia wyścigowa już wtedy zaczęła przeżywać kryzys i Polak ani razu nie trafił do czołowej dwudziestki. Gdy P H M przejęło Charouza, właściciele zespołu zapytali ludzi z Jensera, czy jest jakiś kierowca, którego mogą polecić. I tak wskazany został Polak, który zasilił szeregi niemieckiej stajni wyścigowej.
W teorii wybór okazał się dobry, gdyż P H M zarówno w F cztery, jak i Formule Regional Middle East Championship spisywało się świetnie. W praktyce Piotrek trafił do jednej z dwóch najgorszych ekip. Regularnie P H M niszczyło swoim kierowcom ich wysiłek, a w dodatku plasowali się w końcówce tabeli. Polak w końcu sam zrezygnował z jazdy dla nich, gdyż wiedział, że startując w ich barwach niczego nie zwojuje. Jego najlepszym wynikiem była osiemnasta pozycja w Monako. Na ten moment nie wiadomo, jaka czeka go przyszłość. Do tego grona dołączył Kacper Sztuka. Polak kilka tygodni temu, jak już zostało powiedziane, wziął udział w testach na Imoli z M P Motorsport. Czekamy teraz na dobre wieści odnośnie angażu. Miejmy nadzieję, że to się uda. Zresztą dla Kacpra, jak i innych juniorów będzie poświęcony osobny odcinek, w którym pojedynczo będę przybliżał ich sylwetki. W ten oto sposób dobrnęliśmy do końca tego zestawienia. W nim nie uwzględniłem Natalii Kowalskiej i Kevina Mirochy. Dlaczego? Obydwoje mieli testować bolidy G P trzy w okolicach dwa tysiące dwunastego roku, lecz to nie doszło do skutku z różnych względów. Zresztą zrobię na ten temat zupełnie inny odcinek, gdyż jest to naprawdę bardzo ciekawa historia. To był mój pierwszy materiał na tym kanale. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli masz jakieś uwagi, co można poprawić, pisz śmiało i będę starał się korzystać ze wskazówek. A na razie do usłyszenia.